Natomiast chcę też powiedzieć, że tę mszę świętą sprawuję w intencji dziękczynnej za otrzymane łaski z prośbą o dalsze, oczywiście łaski, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej dla Agnieszki i Pawła oraz ich dzieci. Niech Pan Bóg błogosławi. Moi kochani, można by powiedzieć, że ta dzisiejsza Ewangelia tak trochę oscyluje wokół, wokół własności, wokół pieniądza, wokół posiadania. W ogóle znamienne jest tak, kiedy człowiek sobie czyta tę dzisiejszą Ewangelię, a szczególnie ten fragment, kiedy rządca się dowiaduje, że, że Pan go pozbawia urzędu. Mówi, co ja, co ja zrobię? On jakby jest stworzony do rządzenia. On mówi, ty, przecież kopać nie będę, żebrać się wstydzę. No tak jest, że niektórzy tak mają, tylko by rządzili. Oby dobrze. Moi kochani, jeżeli chodzi o, o tę Ewangelię, to myślę, że mamy takie odczucie, bo generalnie wiemy, do czego, jak pożytkować pieniądze, do czego, do czego one służą. Natomiast dzisiaj jakby Jezus rzuca trochę takie inne światło, inne, inne spojrzenie, daje inne spojrzenie, czy pobudza nas do innego spojrzenia odnośnie naszej własności, czy, czy użytkowania pieniądza. Otóż pieniądz ma służyć nie tylko zaspokajaniu czy podwyższaniu pewnego standardu naszego życia, ale to musimy sobie jakoś uświadomić, że to podnosiło też wielu świętych, że pieniądz, nawet ten, który my posiadamy, jest czy ma służyć dobru drugiego człowieka. A więc kiedy będzie sytuacja taka, że widzę, że ktoś jest w potrzebie, to ten mój pieniądz, żeby nie stał się, a ja nie będę potrafił, nie będę umiał jakoś wspomóc, żeby nie stał się ten, ta moja własność, żeby nie stała się tą rzeczywistością, która mnie na sądzie osądzi za zbytnie przywiązanie. Tutaj jakiś czas temu dotarłem do takiej Pięknej historii, aczkolwiek nie wiem, czy nie wiem, jak się sfinalizowała. Natomiast jest w internecie, można, można znaleźć jeden z wielkich piłkarzy, współczesnych piłkarzy, został poproszony o to, żeby ofiarował jakąś należącą do siebie rzecz, koszulkę podpisaną, czy piłkę podpisaną, czy buty, korki, które rodzina mogłaby wystawić na licytację, na aukcję, żeby wspomóc i zasilić konto swojego dziecka, rocznego dziecka, które miało jakiś guz w mózgu i e, nawet trzydzieści razy dziennie dostawało ataku padaczki. I ten piłkarz, yy, powiedzieć, nie powiedzieć, Cristiano Ronaldo, e, powiedziałem, słowo się rzekło, e, sfinansował całą tę operację, osiemdziesiąt trzy tysiące euro, e, dolarów, osiemdziesiąt trzy tysiące dolarów. I takie informacje w internecie są dostępne, natomiast nie ma informacji, to też muszę powiedzieć, czy ta operacja się udała, czy nie udała, nic co później dawałoby jakąś taką potwierdzenie, czy to doszło do skutku. Oczywiście buty też dał, takie są głosy, że buty też dał, żeby to dziecko miało pamiątkę po nim. I teraz jest to taki przykład dobrego pożytkowania tego, co posiadam. Dzisiejszy rządca, znamienne jest to, że ewangelista Łukasz umieszcza tę, umieszcza tę perykopę, tę historię nieuczciwego rządcy, bo to tak jest nawet zatytułowane, umieszcza tę, umieszcza tę perykopę zaraz po opowiadaniu o mm, synu marnotrawnym. To jest ten syn, który poprosił ojca, poprosił, tak delikatnie powiedziane, zażądał od ojca, daj mi tę część majątku, która na mnie przypada. I wziąwszy, jakby to powiedzieć, co swoje, wyruszył w świat. Szybko roztrwonił niestety to, co otrzymał. Szybko roztrwonił i właściwie doś, dos, doświadczył, dostąpił takiego mocnego poniżenia, dna od strony takiego życia ludzkiego, dlatego że Zmuszony był, żeby przeżyć, zmuszony był pasać świnie. Dla Żydów to było, nie było chyba większego upokorzenia, dlatego że oni uważają wieprzowinę za mm, nie, pokarm nieczysty, a więc każde zetknięcie się z wieprzowiną sprawiało, że jakby zaciągali rytualną nieczystość, tak jakby grzech. I nie było większego poniżenia i większej hańby, jak właśnie pasać świnie. I teraz przychodzi w życiu tego, nazwijmy go już pastucha, taki moment, w którym przychodzi refleksja. Mówi, ja tu z głodu ginę, a u mego ojca najemnicy mają wszystkiego pod dostatkiem. Przychodzi refleksja, ale zwróćmy uwagę, też nie jest czysty w tym, co mówi. Nie jest taki bezinteresowny. Nie pomyślał, ja, co ja zrobiłem? Zganiłem mojego ojca, zawiodłem jego, zawiodłem jego e, uczucia, cierpi przeze mnie i na pewno, na pewno pokładał we mnie jakieś nadzieje. Nie zrozumiał jakby całej istoty swojego błędu. On interesownie tylko pokojarzył, dobrze, że ten moment nastąpił, ale interesownie pokojarzył, no ja tu z głodu ginę, kurka, co ja narobiłem? Wrócę do ojca, powiem mu, żeby mnie uczynił jednym z najemników. Wolę być u niego, niż tutaj pasać, pasać owce, nie owce, świnie. I dzisiejszy, dzisiejszy bohater też przychodzi ten moment jakiejś takiej refleksji, kiedy się zorientował, że Pan jego zobaczył, że trwoni majątek. I w jednym i w drugim przypadku tego syna marnotrawnego, jak i dzisiaj tego rządcy nieuczciwego, Łukasz używa tych samych słów. Marnotrawić, rzucać gdzie popadnie, rozpraszać. A więc bardzo podobni są w takim swoim stylu bycia. I ten dzisiejszy rządca, kiedy się dowiaduje, że zostanie pozbawiony, zostanie pozbawiony urzędu, też wpada na pomysł, że żeby go ludzie przyjęli, żeby go zaakceptowali, żeby jakoś tam mógł sobie żyć, to postanawia, to postanawia rozdać część majątku, tych zobowiązań trochę pomniejszyć. Jezus nie pochwala nieuczciwości, nie pochwala mm, takich zabiegów, które by to wręcz nie pasuje do Ewangelii, gdzie Jezus mówi, macie być jednoznaczni, dobro nazywać dobro dobrem, zło złem i nie ma żadnych kompromisów. Ale Jezus pochwala pewien sposób patrzenia, jakby zapobiegliwość. Uczcie się od tych ludzi tej zapobiegliwości, tej prze, przebiegłości, która pozwala przeżyć. I teraz my, jako ludzie wierzący, jesteśmy powołani do tego, żeby być, żeby żyć w niebie. Od momentu chrztu jesteśmy w szczególnej relacji z Bogiem. I mamy podejmować takie decyzje, mamy tak żyć, żeby to niebo osiągnąć. W tym ta dzisiejsza Ewangelia, w tym to dzisiejsze słowo jest nam pomocne. Żeby umieć być tak trochę czasem nawet przebiegłym, że jakkolwiek się być może nawet pokomplikują te, to nasze życie, to żeby był ten moment takiej refleksji, która pozwoli nam w tej sytuacji podjąć takie decyzje w sposób taki zapobiegliwy, czy, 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 czy ku przyszłości, byśmy wrócili na tę drogę życia w przyjaźni z Panem Bogiem, czego wszyscy możemy sobie wzajemnie życzyć.